Małżeństwo w tajemnicach Różańca. Dzień ósmy. Poniedziałek. Tajemnice światła. Refleksja tygodnia. Najbliższy tydzień to dosłownie czas poszukiwania światła w Twoim małżeństwie. Tam, gdzie panuje mrok, Bóg chce rozpalać nadzieję i niegasnący płomień. Jest to przede wszystkim płomień Jego miłości, bo tylko On przeprowadza przez ciemną dolinę. Nie oczekuj od współmałżonka, że rozpali w tobie na nowo uczucia i życiowy zapał. To może uczynić jedynie ten, który przemienił wodę w wino, by dać początek kolejnym cudom. Wypatruj ich.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Pierwsza tajemnica światła. Chrzest Pana Jezusa w Jordanie. Wtedy przyszedł Jezus z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć chrzest od niego. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: To ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: Pozwól teraz, bo tak się godzi nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody. A oto otworzyły mu się niebiosa i ujrzał Ducha Bożego zstępującego jak gołębicę i przychodzącego na niego. A głos z nieba mówił: Ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym,
którzy najbardziej
potrzebują Twojego miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Komentarz księdza Kamila Dąbrowskiego. W teologii mówi się, że chrzest jest bramą. Ten sakrament stanowi wprowadzenie do wszystkich sakramentów. To początek życia duchowego w człowieku. Dzięki temu sakramentowi otrzymujesz niezatarte znamię Boga. Stajesz się Jego własnością. A to z kolei rodzi wielkie przywileje, a także zobowiązania. Dzięki sakramentowi chrztu stajesz się dzieckiem Boga. Właśnie moment polania głowy wodą jest chwilą, kiedy Bóg mówi: jesteś moim ukochanym synem, jesteś moją ukochaną córką. Od tej chwili będę Cię szczególnie chronił oraz zabiegał o Twój ustawiczny rozwój. Bo kto kocha, ten wymaga. Jezus, zanim zaczął swoją publiczną działalność, udał się nad Jordan. Stanął pokornie w kolejce z grzesznikami i czekał na spotkanie z Janem Chrzcicielem. Jezus nie miał grzechu, ale w ten sposób chciał okazać pokorę oraz umocnić się przed trudną misją, jaką rozpoczynał. Dzień ślubu to bez wątpienia piękny moment w historii każdego małżeństwa. Suknia, garnitur, obrączki, przystrojony kościół oraz licznie zgromadzeni goście. Coś, co zdarza się raz w życiu. Niezapomniane chwile. Niemniej ten początek to tylko swoista brama, wejście w nowy świat. Od dnia zaślubin mężczyzna i kobieta stają się jednym ciałem. To wielka tajemnica wiary. Warto wracać do tego dnia. Warto przypominać sobie ten niezwykły moment, bo codzienność to istny ring. Dosłownie walka na śmierć i życie. Walka o przetrwanie tego, co najpiękniejsze, Twojego małżeństwa. Małżeństwo w tajemnicy różańca. Początek tajemnic światła wyznacza także początek sakramentalnej drogi. Warto zobaczyć, z czego czerpie sakrament małżeństwa i co scena z nad Jordanu może nam jeszcze dzisiaj powiedzieć. Moc sakramentu. Katechizm Kościoła katolickiego opisuje chrzest święty słowami świętego Grzegorza z Nazjanzu następująco.
Chrzest jest najpiękniejszym i najwspanialszym darem Boga. Nazywamy go darem, łaską, namaszczeniem, oświeceniem, szatą niezniszczalności, obmyciem odradzającym, pieczęcią i wszystkim, co może być najcenniejsze. Darem, ponieważ jest udzielany tym, którzy nic nie przynoszą. Łaską, ponieważ jest dawany nawet tym, którzy zawinili. Chrztem, ponieważ grzech zostaje pogrzebany w wodzie. Namaszczeniem, ponieważ jest święty i królewski, a królów się namaszcza. Oświeceniem, ponieważ jest najjaśniejszym światłem. Szatą, ponieważ zakrywa wasz wstyd. Obmyciem, ponieważ oczyszcza. Pieczęcią, ponieważ strzeże nas i jest znakiem panowania Boga. Te sakramentalne dary są w Tobie. Jesteś namaszczony i ułaskawiony. Jesteś święta i królewska. Zostaliście obmyci i oświeceni. Nie pozwólcie światu przysłonić tego, co Bóg złożył w waszych sercach. Dzisiejszy dzień rozważań domaga się, byście aktem woli i modlitwy odnowili moc sakramentu Chrztu Świętego. Relacja pokory i służby. Niezwykle inspirująca wydaje się relacja Jana Chrzciciela i Jezusa ukazana w źródłowym fragmencie Ewangelii. Pierwszy z nich trwa w służbie, nawraca, obmywa ludzi i przynosi im nadzieję na przyjście Pana. Drugi zjawia się pełen pokory, by wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Jan Chrzciciel, choć przychodzą do niego tłumy, by wyznać swoje grzechy, stoi w postawie oddania i uniżenia. Ja was chrzczę wodą dla nawrócenia, lecz ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie. Ja nie jestem godzien nosić mu sandałów. Słowa świętego Mateusza. Jezus zaś, choć jak słusznie zauważa Jan, sam ma moc, by chrzcić i odpuszczać grzechy. Przychodzi w geście pokory, klęka do chrztu i onieśmiela chrzciciela słowami: Pozwól teraz, bo tak godzi się nam. Spójrz teraz na waszą małżeńską relację. Czy wasze wzajemne gesty i czyny mają taki wymiar, jak opisany powyżej? Czy przychodzicie do siebie po to, by się wzajemnie oczyszczać i nawracać? Czy mając na uwadze swoje zbawienie, trwacie w postawie służby i pokory?
Umiłowany syn, umiłowana córka. Tajemnica pierwsza światła przypomina o tym, jaką tożsamość nadaje sakrament Chrztu Świętego. Oczyszczony staje się synem światłości. To jest syn mój umiłowany. W Tobie, córko, mam upodobanie. To słowa, które brzmiały w niebie także w dniu Twojego chrztu. Ta świadomość miłości Bożej jest pierwotna i zawsze winna być pierwsza. Tak jak chrzest poprzedza sakrament małżeństwa, tak ukochanie Cię przez Boga wyprzedza miłość człowieka. Zanim ukształtowałem Cię w łonie matki, znałem Cię. Nim przyszedłeś na świat, poświęciłem Cię. Księga Jeremiasza. Jeśli nie zrobisz Bogu miejsca, jeśli nie usłyszysz Jego słów, trudno ci będzie wytrwać w miłości małżeńskiej. Trudno będzie ci pogodzić się z niedoskonałą miłością twoich rodziców. Trudno będzie ci wybaczyć samemu sobie błędy rodzicielskie. Odbicie, które co dzień widujesz w lustrze, jest odbiciem odwiecznej miłości Ojca Niebieskiego. Nosisz w sobie godność i światło. One prowadzą cię przez mroki twojego małżeńskiego powołania. Refleksja na dziś. Rozważając pierwszą tajemnicę światła, pomyśl dziś szczególnie o siedmiu sakramentach, które zostały ustanowione przez samego Chrystusa. Być może wiesz, że dzielą się na trzy typy: sakramenty wtajemniczenia chrześcijańskiego, sakramenty uzdrowienia i sakramenty w służbie komunii. Małżeństwo należy do tych ostatnich. Dwa inne sakramenty, święcenia, kapłaństwo i małżeństwo, są nastawione na zbawienie innych ludzi. Przez służbę innym przyczyniają się także do zbawienia osobistego. Udzielają one szczególnego powołania w Kościele i służą budowaniu ludu Bożego. Pomyślcie dziś o swoim małżeństwie w kontekście jego rangi i celu. Przez sakrament zostaliście niejako konsekrowani, by na drodze wzajemnej służby zbawić własną duszę. Zadanie dla Ciebie. Poczuj się dziś umiłowaną córką Boga, najukochańszym synem. W osobistej modlitwie wymów swoje imię najczulej i najcieplej, jak potrafisz. I rób to dotąd, aż usłyszysz, że z taką miłością zwraca się do Ciebie Twój Ojciec w niebie.
Zadanie dla Was. Zapytajcie dziś Boga, a nade wszystko siebie nawzajem, jaką misję wypełniacie względem siebie i Jezusa. Czy wasza postawa, żono, służy przygotowaniu Bogu miejsca w waszym domu? Czy twoje działania, mężu, prostują wasze ścieżki? Porozmawiajcie o tym. Jeśli widzicie potrzebę zmiany, pomódlcie się o nią i podejmijcie pierwsze kroki. Kochani, jeśli widzicie, że nie wszystko jest tak, jak być powinno, to bardzo dobrze. To pierwszy krok do zmian. Wiecie, co w waszym małżeństwie jest najważniejsze i tym się kierujcie. Błogosławionego dnia, kochani. Z Panem Bogiem.